Część druga, tylko trochę będzie się stresował, bo to drugi odcinek, bo to jest ja. Kurde, mi się przypadkowo coś kliknęło i mi się cały film zwalił. Nie wyzywajcie mnie, że RPG tylko umiem grać, bo inną bronią nie umiem grać. No jestem słaby właśnie. Koledzy mi ze mnie się śmieją, że jestem słaby, więc... Dobra, dostał. Kurde, myszka! No nie, włączył mi się co innego. No i... Włączył mi się farming przypadkowo. O! Bym wygrał, bym miał już jedną wygraną. Ja pierdolę, dobra, moja pasa. On wydał na tą grę chyba kilka Robuxów, na tą grę ani jednego Robuxa nie wydałem. Gość widać, że ma 13 skrzynek kupionych. Jest snajper, ma snajper kozę, bo z każdego boku do mnie wali. Op. Yeah. Widać, że wydał 300 zł na tą grę. Mój kolega 600, ale to nieważne. Ja w ogóle nie wydaję na tą grę Robux. Dostaję z kuszy, bo wiesz, RPG grą. Dostał. Ajajaj, ajajajaj. Mało HP. Ajdź, ajdź. Chować się muszę. Ajajaj, tak mało miał. Żeby nie stracić zwycięskiej pasy. Muszę uważać. Ajajaj, coś mi się zawsze włącza. No właśnie. No i właśnie o to mi. Mogę być zestresowany? No i moja zwycięska passa się chyba znika. No cóż. Się odrobi. Trafi jakiegoś na bambola.
360. I nie mam medyka w ogóle. Tak, proszę, tak bym chciał medyka, ale nie mogę. Bo nie mam Robuxów. A mam 41 kluczy, kupuję. Albo tarczę na tarczę zbierać, czy na torebkę. Dobra, torebkę kupuję. Na C4. Możecie swoje niki mówić, to będę mógł z wami zagrać, tylko musicie powiedzieć nick i ja was dodam do znajomych. Jakie są skiny do... Dziwne. Dobra. To będzie okej. 8 na 8 gram. Zagramy. Pobawię się moją torebką. Ale dostali. No i lak. Oj, oj. Dobra, jeden Hubercik leci. Kurde, przeładować trzeba. Dobra, lepiej kończę.